Dzień dobry, dzień dobry Istebno. Czy są tutaj grzeczne dzieci? Pięknie, wspaniale. A moi drodzy, na kogo te dzieci grzeczne dzisiaj czekają? Dzisiaj w Istebnej odbywa się tradycyjnie już po raz trzeci Mikołaj. Mikołaj, który przyszedł do dzieci, chciał się z nimi bardzo spotkać, ponieważ w Trójwsi Beskidzkiej mamy bardzo grzeczne, dobrze ułożone dzieci. W związku z tym takie spotkanie odbywa się cyklicznie. Mikołaj cieszy się bardzo dużą popularnością, jest tutaj wiele rodzin i właśnie o taką formę wspólnego spędzenia czasu nam chodziło, żeby być razem, żeby wspólnie tutaj, nie tylko w oczekiwaniu na Świętego Mikołaja, na prezenty ten czas spędzić, ale też razem na pieczeniu, na dekorowaniu pierniczków, na robieniu pięknych kwiatów z bibuły na regionalne połaźniczki i na to wszystko, co tutaj dzisiaj proponujemy w formie warsztatów. No i oczywiście będzie także kino plenerowe, ale niestety z racji warunków atmosferycznych będzie ono właśnie tutaj w hali gimnazjum i tutaj dzieci będą oglądały bajki, także bardzo się cieszymy, że właśnie tak wspólnie razem, rodzinnie w tym roku rodziny możemy spędzać czas.
Do specjalnego gościa. Brawa, brawa dla Mikołaja, zróbcie mu miejsce. Droga dla Mikołaja musi być utorowana. Witamy Cię, święty Mikołaju.
Na kogo? Na Mikołaja? No pewnie, że na Mikołaja. Będą dzieci za chwileczkę tutaj dla Was niespodzianki, ale żeby tutaj pokazać wszystkim, że jesteście bardzo grzeczne, to ja Was będę prosić, żebyście bardzo, bardzo teraz grzecznie wsłuchały się w pierwszy punkt dzisiejszego programu. Ponieważ jesteśmy w okresie przedświątecznym, nasze rodziny przygotowały wspaniałe szopki bożonarodzeniowe. I to będzie taki pierwszy punkt programu, ponieważ szopki przygotowane są wspólnie, razem z rodzicami, z dziadkami i za chwileczkę Was tutaj zaprosimy i nagrodzimy. Nagrodzimy od pierwszego do trzeciego miejsca dzieci wyjazdem na termy, tam do Podhala. A jeszcze będzie jedna taka nagroda przygotowana, to będzie nagroda premium za taką pracę, którą tutaj wspólnie z komisją wybrałyśmy. Ale o tym, jaka to nagroda będzie, to powiemy później, to będzie niespodzianka. Potem, moi kochani, będziemy czekać na Mikołaja. Także co, dzieciaczki, gotowi jesteście? No to zapraszam teraz tutaj panią Anię i przejdziemy do pierwszego punktu programu. A ja się cieszę, że tylu mamy tutaj rodziców, którzy przyszli z dzieciątkami. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Witam wszystkie również babcie, dziadków, wszystkich opiekunów, którzy z nami są. I moi drodzy, życzę Wam dobrego, wspólnego popołudnia. I teraz przekazuję głos pani Ani.
No to świetnie, czas najwyższy zobaczyć te cuda, które przygotowaliście z okazji Bożego Narodzenia, które myślę, że będą w honorowych miejscach w waszych domach, bo dzisiaj po całym wydarzeniu będzie je można zabrać, ale najpierw dowiedzmy się.
Jeżeli będziecie mieć taki czas i ochotę, to też zapraszam, na zewnątrz już jest uruchomiona karuzela, także możecie się tak rotacyjnie, czyli na wymianę, właśnie tam gdzieś pokręcić i przyjść z powrotem. Także pani sołtys to już może tutaj, tak, zaczynamy.
Także zaczynamy.
Dzień dobry raz jeszcze. Więc tak, postanowiliśmy jako komisja przyznać wyróżnienia wszystkim uczestnikom, bo doceniamy ten wkład pracy, który został włożony we wszystkie te stajenki. Ja pozwolę sobie odczytywać dzieci po kolei, będą podchodzić do nas do stolika po swoje nagrody. Dziękuję bardzo.
No więc słuchamy. Słuchamy i przygotujcie się, czy to wy jesteście wyczytani.
Jesteś? A pani wójt będzie pani wójt wkręcać te wyróżnienia, które dostały stajenki.
Pani wójt będzie wręczać nagrody, a my będziemy sprawdzać, czy wszyscy stawili się na dzisiejsze wydarzenie. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Pierwsze wyróżnienie wędruje do kogo?
Zapraszamy rodzeństwo Janiszewskich.
Janiszewscy, rodzeństwo Janiszewskich. Wielkie brawa dla nich. Czy jesteście dzisiaj z nami? O! Jesteście, jesteście. Proszę, podejdźcie do stolika.
Przygotowuje się już rodzeństwo Mamzerowski.
Odczytam sobie. Rodzeństwo Mamzerowskich. Mamy ich? Mamy? Jest, jest, jesteście. Następne wyróżnienie wędruje do Amelki Juroszek. Czy Amelka dzisiaj jest z nami? Amelka, idzie Amelka. Zdziwiona? Zdziwiona, zdziwiona. A Alan Juroszek jest z nami? Alanie, jest, jest, biegnie. Biegnie Alan, biegnie Alan, gotowy do odbierania nagrody. I rodzeństwo Michałek z Istebnej. Michałków jest sporo. Czy ja powinnam podać adres? Rodzeństwo Michałek, Istebna 397. O to rodzeństwo chodzi. Widzę, że nadchodzą twórcy kolejnej szopki. Wojtek i Rafał Kukuczka także otrzymają dzisiaj wyróżnienie. Wojtek i Rafał Kukuczka, jesteście? Szukam wzrokiem. Pewnie się zbliżają, gdzieś nadchodzą z tyłu albo są na karuzeli. Wojtek i Rafał Kukuczka to kolejne wyróżnienie. Julia Haratyk z Koniakowa. Julka Haratyk.
Odbiera wyróżnienie i kolejne wędruje do Jakuba Matusznego. Jakub Matuszny również przygotował piękną szopkę. I dalej Franek i Patryk Wojtas. Franek i Patryk Wojtas. Wyróżnienie w konkursie na szopkę bożonarodzeniową. Rodzeństwo Kulik z Koniakowa także takie wyróżnienie otrzymuje. I Ewelina Bocek z Istebnej. Piękną góralską szopkę przygotowała Ewelina Bocek. Czy jest Ewelinka z nami? Nadchodzi. Czy to Ewelina? Wygląda? Tak? Ewelina Bocek? Nie. Tu jest Ewelina. Zapraszamy. Pani wójt wręczy ci wyróżnienie. Agata Werońska. Agata Weronika Bocek. Tak. To drugie rodzeństwo. Agata Weronika Bocek także otrzymają wyróżnienie. To wy, dziewczyny. Witam was serdecznie i gratuluję pięknej szopki. To osoby wyróżnione, które przygotowały przepiękne szopki bożonarodzeniowe. Jakie to szopki możecie zobaczyć właśnie na naszej wystawie, bo są bardzo pomysłowe, kolorowe i pokazują, że tak naprawdę szopkę bożonarodzeniową można zrobić z wszystkiego, wystarczy tylko świetny pomysł. To czas na zdjęcia, na uhonorowanie, upamiętnienie tej chwili. A teraz spośród 32 prac konkursowych komisja w składzie wyróżniła także dodatkowe osoby, pierwsze, drugie, trzecie miejsce i nagroda premium. Czytamy w takim razie od miejsca trzeciego, które zdobył, nie trzeciego. A, widzicie Państwo, a tu jeszcze na odwrocie mamy wyróżnienia. No tak, rodzeństwo Mały Jurek z Istebnej. Zgłoszą się tutaj. Rodzeństwo Mały Jurek Istebna 1104. Czy są z nami to Państwo? To Państwo nadchodzą. Karol i Helenka Sikora z Koniakowa. To wy? To wy. Patrycja Fuchs z Istebnej. Patrycja Fuchs z Istebnej. A wy tam proszę, zapraszamy do pani wójt, pani sołtys. Tam jesteście w kolejce, to jest Patrycja Fuchs. Wiktoria Fuchs z Istebnej. Osobna szopka Wiktoria Fuchs przygotowała osobną szopkę. Także zapraszamy Wiktorię. Igor Jałowiczor. Igor Jałowiczor. Igor Jałowiczor, to ty, tak, Igorze? Trudna praca przed tobą. Tutaj mam wątpliwość co do imienia, zaraz sprawdzimy.
I mamy dwóch chłopaków, Kuba i Kamil Czepczor. Na pewno są z nami, Kuba i Kamil. O, dzień dobry, witam was panowie, do pani Wim. A brata nie ma, to odbierzesz w imieniu brata. Łukasz i Adam Sawicki. Łukasz i Adam Sawicki jesteście? No mam nadzieję, że się nie pochorowali, więc Łukasz i Adam Sawicki, czekamy na was. Rodzeństwo Lubeckich. Rodzeństwo Lubeckich także zapraszamy po wyróżnienia. Czyżby tam nadchodzili? To wy. Arek Probosz. Piękną pracę przygotował Arek Probosz. Maria Rudnik z Istebnej. Tu Marysiu, zapraszamy do pani wójt, pani sołtys. Pani, niebawem pani, ale jeszcze Maja Pawełczyk, dziewczę młode i zdolne, także przygotowało piękną szopkę. Maja Pawełczyk z Koniakowa. I razem z nią zapraszamy Marcela Zawadę, także z Koniakowa, który także przygotował jedną z tych szopek. Wyróżnienie otrzymał Wojtuś Legierski. Mówię Wojtuś, a to za chwilę chłopisko 17-letnie wyjdzie. Wojtek, pokaż się. No, niewiele ci brakuje do chłopiska dużego. Zapraszamy do pani wójt, do pani sołtys. Jest też Lena, Marcel i Piotruś z Koniakowa. Czyżby Lena, Marcel i Piotruś po prostu z Koniakowa, więc pewnie autorzy wiedzą, którzy to są. Zapraszamy. Szymona Sienkiewicza również zapraszamy i rodzeństwo Kamińskie zapraszamy po odbiór wyróżnień. Rodzeństwo Kamińskie, Lena, Marcel i Piotruś i myślę, że to już by były wszystkie wyróżnienia. W każdym razie protokół się zakończył na tych wyróżnieniach. Zobaczcie, jak wiele mamy kreatywnych, pomysłowych twórców prac, twórców przepięknych szopek bożonarodzeniowych. To właśnie oni poświęcili swój wolny czas, myślę, że razem z całymi rodzinami, aby stworzyć te małe dzieła sztuki, które będzie można podziwiać dzisiaj przez cały dzień, a potem będą się nimi cieszyć przez całe święta w swoich rodzinach. Poczekamy, aż zostaną wręczone te wyróżnienia i przejdziemy do wyników Pierwszego, drugiego, trzeciego miejsca i nagrody premium dla tych, którzy wykonali najciekawsze prace, które zostaną dodatkowo nagrodzone. Bardzo się cieszymy, że w taki aktywny sposób podeszliście do tego konkursu i tak wiele prac, bo aż 32 szopki tutaj dzisiaj zagościły i możemy tak wiele prac oglądać. Ogłaszam pierwsze, drugie i trzecie miejsce. Czy to już ten czas? Ci, którzy oczywiście szopek nie robili, nie spodziewają się nagród, mogą korzystać z karuzeli, która przed wejściem do naszego budynku cieszy oko i cieszy dzieci. Można pojeździć na karuzeli wiedeńskiej, można wziąć udział w warsztatach. To wszystko się będzie tutaj działo długo, bo karuzela będzie do 21, więc myślę, że wszyscy zdążycie z niej skorzystać. To ma być nasze popołudnie, świąteczne popołudnie, więc bawmy się dzisiaj razem, wspólnie spędźmy ten czas w gronie właśnie najbliższych, w gronie swojej rodziny. W takim razie, drodzy Państwo, ogłaszam, że trzecie miejsce w Góralskiej Szopce Bożonarodzeniowej otrzymał Antoś Szkawran z Jaworzynki. Czy Antoś jest dzisiaj z nami? Antoś Szkawran, Jaworzynka. Brawa i gratulacje dla całej rodziny. Państwo się obudzicie. Brawo, proszę. Świetnie, na rozgrzewkę. Gratulacje dla Antosia i jego rodziny. Drugie miejsce, drodzy Państwo, przypadło w udziale Amelii i Emilce Łupieżowiec z Istebnej. Czy dziewczyny są z nami? Brawa dla Was. Zapraszamy. Takie niewielkie, a taką piękną szopkę przygotowały. Amelka i Emilka Łupieżowiec z Istebnej. Ciekawe, jak wiele mama pomagała. Mama mówi, że wcale. Dziewczynki wszystko same zrobiły. Gratulacje, szykuje Wam się świetny wypad z rodziną. Uśmiechy do fotografów. To jest drugie miejsce. Jest też miejsce pierwsze. Uwaga, werble, nie mamy werbli, ale możemy tupać z radości, bo miejsce pierwsze przypadło w udziale rodzeństwu Bartek i Paulina Kukuczka. Brawa dla nich. Bartku, Paulino, zapraszamy do nas. Oto i zwycięzcy tegorocznego konkursu plastycznego na góralską szopkę bożonarodzeniową.
To wasze nagrody, które wręcza pani wójt Łucja Michałek-Chudecka razem z panią sołtys. Zdjęcie pamiątkowe. Bardzo proszę, odwróćcie się do fotografa. Cudownie. Czas na nagrodę premium zapowiadałam już wcześniej i ta nagroda premium trafia Karoliny Bocek z Istebnej. Zapraszamy Karolinę. Karolina kręci głową z niedowierzaniem. Otóż tak, Karolina, nagroda premium jest dla Ciebie. Gratulujemy serdecznie. To był konkurs plastyczny Góralska Szopka Bożonarodzeniowa pod honorowym patronatem wójt gminy Istebnej Łucji Michałek-Chudeckiej przy współpracy z Gminną Komisją Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Istebnej właśnie. Wielkie brawa dla wszystkich zwycięzców, dla wszystkich wyróżnionych, dla wszystkich, którzy swój czas poświęcili na te małe dzieła sztuki. Zrobimy sobie zdjęcie razem, oczywiście z panią wójt, z panią przewodniczącą, z panią sołtys również, więc zapraszamy do wspólnego rodzinnego zdjęcia w tej fotografii. Przypominam autorom szopek, że po zakończonej imprezie jak najbardziej można te szopki do domu zabrać, a teraz jeszcze chwilę nam pozwólcie się nimi nacieszyć, żebyśmy mogli popatrzeć na te wasze małe dzieła sztuki. Fotograf musi ustawić. Dzisiejszy fotograf jest wyjątkowym dzisiaj fotografem, dlatego że wszystkie zdjęcia, które Państwu zrobi, będą do odbioru od razu, bo to po prostu jest pan fotobudka, który będzie Wam również robił zdjęcia z Mikołajem na pięknym, błyszczącym, świecącym tronie i od razu te zdjęcia otrzymacie, więc będziecie mogli się nimi nacieszyć w gronie rodzinnym, będziecie mogli je schować na pamiątkę do albumu i będziecie mogli ćwiczyć uśmiechy już teraz, wiedząc, że te zdjęcie będzie wykonane. Oto i oni, uczestnicy i zwycięzcy dzisiejszego, tegorocznego konkursu na Góralską Szopkę Bożonarodzeniową. Drodzy Państwo, widzę, że zainteresowanie warsztatami jest ogromne. Nie przejmujcie się, bo dla każdego starczy miejsca i czasu. Tam trwają warsztaty, po pierwsze z lukrowania pierników, więc jak ktoś jeszcze tego tematu z naszych młodych gości nie przerobił, to może poćwiczyć przed wielkim lukrowaniem, które jeszcze w tym miesiącu przed świętami nas czeka. A drugie warsztaty to zrobienia pięknych bibułkowych kwiatów do połaźniczek, być może i na choinkę dzisiejszą współczesną, być może do innych ozdób. Wiemy już, że z kwiatami z bibuły można robić przepiękne rzeczy, wystarczy tylko trochę wyobraźni, zręcznych rąk, zręcznych palców i działamy. Także tam nauczycie się wszystkiego, jak wyczyniać, jak robić różne cuda z bibuły i to jest oczywiście jedna z takich atrakcji, które na dziś są zaplanowane. Dziś też w planach dwie bajki świąteczne, które nam umilą tutaj czas, więc będzie kino plenerowe. Na razie mali aktorzy, widzę, przygotowują się do występów, ale to nie oni zagrają dzisiaj główne role, więc jeśli biegacie po tej scenie, to bardzo proszę, uważajcie na siebie, a Państwo uważajcie na pociechy, bo dosyć wysoko, żeby spadły, żeby ktoś spadł i się nie potłukł. Uważajcie na siebie. W każdym razie, drodzy Państwo, tu na tej scenie będzie kino plenerowe, będą bajki świąteczne, więc również zostańcie z nami, poczekajcie. Można oczywiście korzystać z karuzeli, bo to się będzie działo jednocześnie. Nie mamy sztywnego podziału. Chcemy, żebyście się razem z nami dobrze bawili, spędzili ten czas i czekamy na świętego Mikołaja, który myślę, że lada moment się pojawi w tym tu właśnie miejscu. Witamy Cię, święty Mikołaju! Wielkie brawa dla naszego specjalnego gościa! Brawa, brawa dla Mikołaja, zróbcie mu miejsce. Droga dla Mikołaja musi być utorowana. Witamy Cię, święty Mikołaju. Święty Mikołaj przygotował dla Was prezenty, a my przygotujemy dla Was fotografię, jeśli tylko pozwolicie nam ją zrobić.
Proszę bardzo, prezent dla Ciebie. I teraz przesuńcie się, kochani.
Ona sama, tak?
Tak.
Popatrz tu, myszko, uśmiechnij się ładnie, uwaga. Ślicznie.
Niestety, kochanie, jak przyjdzie siostra, to potem. Czyli jest chłopak, dziewczyna.
Mikołaj to się dzisiaj sporo napracuje, bo w Istebnej wiele dzieci przyszło na spotkanie z nim. Ty też czekasz?